Cześć siemanko, z tej strony HEZIK, dzisiaj widzimy się na casedropie. Moi drodzy, mamy 700 zł i dzisiaj skrzyneczka, moi drodzy, pan Paweł za 6,70, ponieważ są tu takie nowe skrzyneczki, tanioszka, więc zobaczymy, jak ta skrzyneczka nam da na tak dużej ilości otwartych skrzyneczek. No ale przed odcineczkiem standardowo, mordeczki, zapraszam was tutaj do wpisania mojego kodziku HEZIK, ewentualnie wejścia z pierwszej linki opisu, co daje wam plus 25% teraz przy doładowaniu, więc bardzo spoko. No i tutaj macie oficjalne karty podarunkowe, takie jak PayPal czy PaySafeCard, no i skinkami, no i oczywiście te standardowe metody płatności, z których oczywiście możecie sobie skorzystać, jeżeli będziecie mieli taką ochotę sobie pograć na stronie. No i tutaj macie oczywiście ranking, no i różne te tryby, a my na przykład przejdźmy sobie do, moi drodzy, tutaj. Tutaj jest to dość specyficzny tryb, którego do końca nie jestem w stanie... Okej. Nie rozumiem tego, nie rozumiem, moi drodzy. Sprzedaj. Wow, myślałem, że... Widzieliście to? Tam widziałem, kurde, akacza za mega dużo pieniężków i tak sobie pomyślałem. Dobra, coś nam tutaj nie idzie ewidentnie. Sprzedaj konto i to już sprzedaj skina. Okej, no nie jest to jakoś według mnie taki zwariowany tryb, którego totalnie nie rozumiem. No ale jeżeli tam rozumiecie, możecie z niego skorzystać. A ja nie wiem, co włączyłem. <laughs> Dobra, sorki. Sorka. Moi drodzy, lecimy sobie do otwierania, bo nie rozumiem tego trybu, jakby jest to dla mnie jakiś taki za ciężki tryb. No ale właśnie tak jak mówiłem, lecimy oczywiście do pana Pawła, bo skrzyneczki trzeba otwierać. Trzeba otwierać mordeczki i prawda jest taka, że żeby to szybciej troszeczkę poszło, to będziemy po prostu to odświeżać co chwila, czyli po prostu otwieramy, odświeżamy i to będzie o wiele szybsze, bo tak to mordeczki otwieramy chyba ponad, z tego co wiem, 100 skrzyneczek, więc jest to dość dużo. Więc musimy sobie jakoś poradzić i po prostu będziemy to właśnie, tak jak widzicie, robić tutaj 5, no po prostu po 5 skrzyneczek, nie? Ona nie jest zbyt droga, więc wiecie, to po prostu długo by zeszło. W zasadzie nie wiemy dokładnie, co dostajemy, czy to jest proficik, czy może i nie, czy może i strata, ale okaże się na końcu, jak już otworzymy, więc w sumie widzicie, jak widzicie, tutaj nam bardzo to szybko, ładnie leci, bo jeszcze zostało nam tylko 300 zł do wydania, więc lecimy oczywiście. I potem będzie dość dużo bawienia, że tak powiem, na właśnie tym upgraderze, bo jakby na to nie patrzeć, no to jest to dość czasochłonne, bo 100 skinków sobie ulepszyć, no to wiadomo, trzeba to zrobić dość szybko, żeby właściwie nie chcę wam po prostu czasu zabierać, albo po prostu nie chcę was za bardzo nudzić, żebyście to... O, nie chciałem jednej skrzynki, ale dobra. I dobra, mordeczki chyba już ostatnie w zasadzie dwa razy i super, widzicie, jak to sprawnie nam poszło. Nawet w sumie ciekawe jest to, że nawet nie wiemy, co dostaliśmy, ale zaraz to obczajmy. Dobra, mordeczki, zobaczmy sobie, jak to właśnie wygląda, ile mamy łącznie.
Mamy, moi drodzy, 617 zł, więc jest to niestety lekka strata i mamy ponad 100 przedmiotów, więc naprawdę będzie co robić właściwie tutaj na naszym tutaj upgraderze. 15, dobrze, że można wziąć 15 itemów, mordeczki, bo jakby nie było tej możliwości, to powiem wam szczerze, byłby Lipson, a tak to no to jest bardzo w porządku, ale teraz w tym momencie siada nam, ok, bardzo w porządku. Dziękuję bardzo tutaj, panie casedrop. Mamy tutaj hydrę, ale to nieważne, jaki aktualnie tam wybieramy skin, bo po prostu co jest, to pierwsze lepsze bierzemy i od razu sobie upgrade'ujemy, moi drodzy. Bardzo w porządku. Ojoj, ale moi rodeczki, powiem wam tak, że ta animacja to mnie tak przeraża niekiedy, bo myślę, że to już siada, a nie do końca, a nie wtedy akurat już nie do końca w zasadzie doleci. Dobra, ustawiajmy to tak, bo to jest chyba najlepszy sposób na to, żeby zrobić profit, ale i widocznie w tym momencie jednak nie do końca, zabrakło nam troszeczkę, ale fakt faktem to nic nie zmienia. Mordeczki, zróbmy sobie tak, że będziemy może ulepszać na razy 5. Nie wiem, może ryzykownie, co prawda, ale fakt faktem, jakby siadło, to byłoby mega spoko. No teraz aktualnie na pewno nam nie siądzie, chociaż po drugiej stronie by to siadło, więc szkoda, szkoda, że akurat nie siadło, ale jeszcze mamy troszeczkę szans, więc mam nadzieję, że nam się to uda. Mordeczki, bo teraz już na kostkę, jakby na to nie patrzeć. Za 300, moi drodzy, PLN-ów siedzi. Kurde, czemu to tak leci szybko teraz aktualnie? Mogło teraz zwolnić, tak żeby nam siadło, a to nie siadło, więc no tak jak widzę, no widzicie, no teraz tak średnio najeżdża, tak średnio najeżdża bym powiedział. Może byśmy sobie to gdzieś tutaj na środku tak. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Może fast mode'a sobie włączyłem, mordeczki, żeby to było szybsze, bo tak to będzie tam bardzo długo to... Wow, ale tutaj już grubo, grubo powiem wam szczerze. Może trochę za bardzo. Aj, dobra, zaryzykujmy, zaryzykujmy, moi drodzy. Ach, no niestety, dobra, nie ryzykuję już. Kurde, czemu, co ja zrobiłem w ogóle, mordeczki? Tak na dobrą sprawę chciałem... Nie, może przesadziłem, przesadziłem, mordeczki, dzisiaj. Przesadziłem, mogłem to zrobić inaczej, ale dobra, no cóż. Aha, okej. No to jak widzicie, mordeczki, odcineczek całkowicie nieudany. Niestety, niestety dzisiaj naprawdę jestem mega zawiedziony. Jak widzicie, no niestety przegraliśmy, ale w każdym razie pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. No ja troszeczkę tak za bardzo pochopnie podszedłem do tej sytuacji, chciałem po prostu na 20%, wiadomo, że mogłoby siąść i wtedy byłby duży profit, ale ja stwierdziłem, znaczy, no mi się po prostu nie udało, co tu można więcej powiedzieć. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego, siemano!